Publiczną. Chcemy po prostu protestować przeciwko łamaniu prawa, ale także przeciwko atakowi na polski patriotyzm. On trwa w polskiej oświacie, w polskiej kulturze. Niszczone są instytucje stworzone przez nas po to, żeby te motywacje patriotyczne mogły przybierać właśnie także kształt różnego rodzaju efektywnie działających instytucji um, społecznych, czy też państwowo-społecznych. No, krótko mówiąc, dziś patriotyzm w Polsce jest zwalczany, no bo on w oczywisty sposób stoi w sprzeczności z tym wszystkim, co planuje ta władza, e, wykonując e, coś, co by można było określić jako niemiecką agendę w Polsce. I to jest przedmiotem naszego szczególnego zaniepokojenia, naszego ostrego sprzeciwu i chcemy, by ten sprzeciw był bardzo wyraźnie wyrażony. Więc to tutaj chciałem Państwu zapowiedzieć. Chciałem też zapowiedzieć, że my dotrzymamy słowa. Zapowiadaliśmy, że będziemy zbierać podpisy pod wnioskiem o referendum przeciwko Zielonemu Ładowi i w nieodległym okresie ta sprawa zostanie już ogłoszona i rozpoczęta. Pamiętamy o tym, powiedzieliśmy, że zrobimy to we wrześniu i we wrześniu ta operacja się rozpocznie. Mam nadzieję, że z sukcesem. Przypominam, że o ile chodzi o zbieranie podpisów odnoszących się do referendum, to tu nie ma terminu, bo takie terminy są, jeżeli chodzi o projekty ustaw, natomiast w wypadku referendum takiego terminu nie ma. Ale dzisiaj jest, proszę Państwa, także nowa sprawa, no jest artykuł w Rzeczypospolitej, który wbrew różnym deklaracjom polityków Platformy Obywatelskiej, że wszystko było w porządku, no budzi najdalej idące zastanowienie. Bo jeżeli szpieg G R U, niektórzy przynajmniej uważają, że to jest instytucja jeszcze groźniejsza niż wywiad cywilny K G B dawnego, czyli dzisiaj F S B, otrzymuje dostęp do wszystkich informacji, które zostały zebrane w trakcie śledztwa przeciwko niemu, to nie jest tak, jak to właśnie przed chwilą, i dlatego przepraszam troszkę, żeśmy opóźnili tą konferencję, oświadczyła prokuratora, że tutaj tych informacji nie można utajnić. Można utajnić, jest odpowiedni przepis artykułu sto pięćdziesiątego szóstego Kodeksu Karnego, chyba to jest e, paragraf sześć a, czy pięć a, pięć a, e, pięć a, w każdym razie podstawy prawne do tego są.
Jest tylko pytanie, dlaczego ta pani, która była związana z Rubcewem i co do której no w tej chwili raczej jest przypuszczenie co najmniej mocno uzasadnione, że ona nie była nieświadomą współpracownikiem. Ja nie chcę w tej chwili w to się wgłębiać, bo nie znam tutaj dokładnie szczegółów, ale w każdym razie tego rodzaju przypuszczenia w tej chwili istnieją i która ma zarzuty. W dalszym ciągu spokojnie sobie chodzi po konferencjach prasowych, której nie wpuszczają legalnie działającej telewizji, ale ją wpuszczają, chodzi po Sejmie. I tutaj muszę wrócić do swojej wypowiedzi sprzed czternastu lat. Polska jest kondominium niemiecko-rosyjskim. Wtedy ta wypowiedź wywołała gwałtowny sprzeciw, ale ja mam dzisiaj wrażenie, że sprawa Rubcewa, gdyby ją porządnie zbadać, gdyby to badały służby rzeczywiście zainteresowane, to znaczy pod nadzorem rządu rzeczywiście zainteresowanego polskimi interesami, no to to by poszło bardzo, bardzo daleko i bardzo, bardzo wysoko. I stąd ta sprawa będzie przez nas stawiana. Opowieści, że wszystko było w porządku, to jest bezczelne łgarstwo. Nic tutaj nie było w porządku. Cała ta sprawa była w najwyższym stopniu nie w porządku i nie w porządku jest także to, że my wydajemy bardzo istotnego szpiega i Polska nie dostaje w zamian za to nic, a przecież na Białorusi są w ciężkich więzieniach, w ciężkich łagrach ludzie tacy jak pan redaktor Poczobut, którzy naprawdę potrzebują pomocy, bo ich życie jest zagrożone. I tego nie załatwiono. Jest pytanie, dlaczego, o co tutaj w ogóle chodzi, dlaczego tego człowieka, który być może był bardzo ważną częścią albo wręcz stworzeniem jakiegoś znacznie szerszego i bardzo wysoko sięgającego układu, został w ogóle z Polski wypuszczony, bo mogło być tak, żeby go nie wypuszczono, bo jak sądzę, były do tego powody zasadnicze z punktu widzenia bezpieczeństwa i interesów państwa. No tylko że niebezpieczeństwa rozumianego tak, jak to rozumie obecny rząd, no bo powtarzam, to jest rząd, jak to wielokrotnie mówiłem, bardziej niemiecki niż polski, ale tutaj wchodzi jeszcze także ten element drugi, to znaczy element rosyjski. No wiadomo, reset, wiadomo, likwidacja komisji, która badała stosunki polsko-rosyjskie, wpływy rosyjskie w Polsce. No i nominacje na wysokie stanowiska w służbach specjalnych ludzi, którzy w tym resecie brali bardzo czynny udział, łącznie z udziałem w różnego rodzaju biesiadach mocno zakrapianych.
I to wszystko razem tworzy taki no bardzo niedobry obraz obecnej sytuacji w Polsce i tego, co może się w przyszłości wydarzyć, jeżeli ta władza nie zostanie w pewnym momencie zatrzymana. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie premierze. A teraz głos zabierze przewodniczący Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość, pan przewodniczący Mariusz Błaszczak. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, zapewniam Państwa, że posłowie i senatorowie Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości będą na manifestacji przed Ministerstwem Sprawiedliwości, o której mówił pan premier Jarosław Kaczyński czternastego września tego roku. Również nasi parlamentarzyści będą na Marszu Niepodległości, który, jestem o tym przekonany, że odbędzie się jedenastego listopada tego roku. Mimo